Cześć, tutaj mamy takie skórzane portfele damskie, fajnie leżące w dłoni, nie za duże, nie za małe, zapinane na metalowy zatrzask z możliwością regulacji. W środku mamy panele na karty, dużą kieszonkę przezroczystą, dodatkowe panele na karty i mniejszą kieszonkę przezroczystą na dowód osobisty albo na zdjęcia. Dodatkowo schowki tutaj pod spodem, pod panelami na karty i tutaj też. Tutaj mamy informację o tym, że portfelik był szyty ręcznie. Tutaj mamy dwie przegrody na banknoty i kieszonkę zapinaną na zamek, bardzo fajną taką na bilon. W środku dodatkowa mała kieszonka zapinana na dodatkowy suwak. Tutaj mamy przegródkę na żeton i w ogóle mamy takie dwie przegródki tutaj na drobne, tutaj większa przegródka na drobne. I portfelik ten jest wykonany z takiej matowej, lekko błyszczącej skóry naturalnej z pięknym tłoczeniem w kwiatuszki. Dostępny jest aktualnie w takich kolorach: czerwony, ciemnobrązowy, zielony, czarny, to taki bordowy, fioletowy, ciekawy kolor, ale tego już jest końcówka, i jasny brąz. Aktualną ofertę dostępnych kolorów, ceny, dodatkowe opisy znajdziecie oczywiście u nas na stronie, czyli na ladnetorby.pl, gdzie serdecznie zapraszam.